Witajcie, moi drodzy, zapraszam Was na nowy filmik, gdzie przychodzę do Was z haulem, jak już możecie zauważyć po tytule, będzie to haul z Victoria's Secret. Ja Victoria's Secret bardzo, bardzo lubię, jeżeli oglądacie mnie już od jakiegoś czasu, może mogliście to zauważyć, może nie do jakiegoś obsesyjnego punktu, ale naprawdę Victoria's Secret bardzo lubię, jest jedną z moich ulubionych firm. Chociaż nie tylko akcesoria i kosmetyki też Victoria's Secret bardzo, bardzo lubię. Także teraz przychodzę do Was z haulem, tym bardziej, że ostatnio przyszła mi paczka z Victoria's Secret brytyjskiej. Także bardzo się cieszę, mimo że naprawdę lubię Victoria's Secret polską, to jednak te zagraniczne mają ciekawsze, może inaczej, może nie ciekawsze, po prostu inne modele oraz inne rzeczy niż ta nasza standardowa polska. Tym bardziej, że ja mieszkam w Warszawie, to mam blisko do Arkadii, a w Arkadii, jak sami wszyscy świetnie wiecie, jest Victoria's Secret stacjonarna, z czego naprawdę bardzo, bardzo się cieszę, ale jednak postanowiłam, że zrobię to zamówienie, bo te rzeczy były godne zamówienia ich. Także ja już nie przedłużam i zaczynamy. Ogólnie z miejsca chciałam jeszcze poinformować, żebyście zostawili subskrypcję oraz łapkę w górę. Wpadnijcie również na mojego Instagrama, bo ostatnio zaczęło się troszkę więcej na nim dziać. Także zacznijmy może od mgiełek, ponieważ mgiełki mam dwie. Jest to pierwsza o zapachu Tropical Spice, która jest naprawdę prześliczna. Pachnie ona... I co? Pachnie kokosem, bambusem, latem. Nie wiem, czemu kojarzy mi się z taką wakacyjną przygodą. Ten zapach dokładnie określa to, co lubię w wakacjach. Po prostu ten zapach to są istne wakacje, a że teraz mamy zimę, to fajnie sobie przypomnieć troszeczkę wakacji takim bardzo ładnym zapachem. Jeszcze jednak zostawię go na lato, bo w zimę fajnie poczuć ten zapach, przypomnieć sobie letnie klimaty, ale jednak te zimowe zostają zimowe, mimo że teraz już nie stopił się nam się śnieg, to jednak ta zima ciągle zostaje, ale ten zapach jest naprawdę jest przepiękny, bardzo kwiatowy, bardzo oryginalny, niebanalny, nietuzinkowy, ale jednocześnie taki dziewczęcy, tropikalny, wakacyjny, z taką wakacyjną, nastoletnią przygodą. Nie wiem, czemu kojarzy mi się tylko z tym zapachem to określenie. Kolejny zapach, który już można użyć tak bardziej w tym okresie, jest to Vanilla Dusk. Vanilla Dusk jest prześlicznym zapachem w butelką graficznie. Ponieważ jest ona w kolorystyce złotej oraz rudej, czyli bardzo, bardzo ładne połączenie kolorystyczne. Tahini, Vanilla, Honey, Fig. Więc co w sumie? Ten zapach kojarzy mi się bardziej z... Zapach kojarzy mi się bardziej z jesienią niż zimą, ale jest on tak przepiękny. Ja tutaj w sumie tutaj czuję tak. Nie wiem czemu, ale jak widzę taką typową dziewczynę z Instagrama, taką typową jesieniarę, to przed oczami stoi mi właśnie ten zapach. Właśnie z tym mi się kojarzy ten zapach. Ja wiem, że ja zawsze określam zapachy inaczej niż wszyscy, ale właśnie tak czuję, tak widzę ten zapach. Jest to wanilia połączona z pomarańczą, goździkami, cynamonem, kardamonem.
Jest to taki przyjemny zapach, który raczej nie nadaje się na wyjścia typu jakieś wieczory, bale, coś w tym stylu, ale bardzo ładny na co dzień, który naprawdę jest tak intensywny, że wystarczy popsikać się tutaj 2-3 razy, tak jak ja przed chwilą, i uwierzcie mi na słowo, cały mój pokój pachnie już tym zapachem. To jest naprawdę bardzo przyjemne i osobiście lubię to zrobić, lubię to robić, bo wtedy naprawdę bardzo ładnie pachniecie, tym bardziej, że te zapachy z Victoria's Secret utrzymują się naprawdę długo. Są naprawdę bardzo ładne, ale jeżeli po prostu przyzwyczaicie się do tego zapachu, to już później wciąż go czujecie, ale już nie jest to dla Was takie wow jak za pierwszym razem. Także Vanilla Dusk i Tropical Spritz to moje dwa zapachy na to zamówienie. A teraz przechodzimy dalej. Teraz przyszła pora do torebek, tym bardziej, że torebki z Victoria's Secret naprawdę lubię, bo są wytrzymałe, ładne, w końcu to Victoria's Secret, więc wszystko tam jest wytrzymałe, ładne i nietuzinkowe, niebanalne, które jest po prostu prześliczne. Ogólnie, krótko mówiąc jednym słowem, cała Victoria's Secret. I tutaj mamy pierwszą torebkę z modelu, który jest naprawdę bardzo ładna. Jeżeli możecie pamiętać z vlogmasów, to ja już jedną torebkę w takim kształcie posiadam z Victoria's Secret. Jest ona pudrowo-różowa, ale nieco się różni, ponieważ mój łańcuszek w tej pudrowo-różowej jest złoty, tu mamy srebrny. Wiecie, że ja srebro preferuję bardziej niż złoto. Zamiast standardowego napisu Victoria's Secret mam po prostu piękne V, które jest tak ładne. Suwak również jest srebrny z malutkim napisem V. Może uda mi się to Wam pokazać. Z malutkim napisikiem V. Paseczek, który można odczepić. Osobiście wolę trzymać ten model torebki bez tego długiego paska, bo jest mi po prostu jakoś tak wygodniej, ale można oczywiście z paskiem. Tutaj mamy kawałek łańcucha, który jest takim, wiecie co, ta torebka, nie wiem czemu kojarzy mi się z takim połączeniem trochę rockowości i elegancji. Chociaż więcej tutaj widzę elegancji, ale przez ten łańcuch tak mi się trochę kojarzy z klimatami rocku. Nie mam pojęcia dlaczego, ja zawsze mam dziwne skojarzenia, ale tu mamy łańcuszek, który jest bardzo ładny, a reszta to już jest szara skórka, która jest bardzo, bardzo ładna. To, co uwielbiam w tym modelu torebki, w tym modelu torebek, jest to, że tutaj otwieram i tutaj mamy ukrytą jakby kieszonkę, do której możemy włożyć naprawdę sporo rzeczy, mianowicie jakąś kartę, pieniążki lub coś innego, co nam bardzo jest ważne. To, co mogę powiedzieć, z czego nie miałam w torebce, którą kupiłam tutaj w Polsce, to, że w środku było lusterko. Tutaj może nie będę pokazywać, bo wszystko będzie mi się odbijać, ale jest to lusterko z tutaj mam malutki napisik Victoria's Secret na Pudrowo-różowej wstążeczce, w sumie w kształcie karty, bardzo ciekawe, bardzo, ogólnie to takie małe, to może taki mały duperelik, ale naprawdę jest on bardzo fajny, bardzo mi się on podoba. W środku mamy klasycznie czarny materiał z wyszywanym V na środku i tutaj jest również kieszonka, do której możemy wsadzić coś dla nas ważnego, na przykład jakąś kartę, gumę do żucia. Guma do żucia w sumie nie żuję, odkąd mam aparat na zęby. Serio, chciałabym wrzucić do gumy do żucia, ale przez ten aparat chyba jeszcze długo nie będę miała jej w buzi. Więc tak, to jest nasza pierwsza torebeczka, która jest skórzana, szara, jednocześnie rockowa i elegancka. Chociaż bardziej rockowa, bardziej elegancka. Kolejna torebka jest już ona troszeczkę większa, zajmuje w sumie pół kadru. Jest to taki model bardziej shopper, ale ze względu na swój krój, który jest bardzo ładny, i to, że ona jest czerwona. Słuchajcie, ja ogólnie wolę bardziej torebki w stonowanych kolorach, żeby tutaj bardziej podkreślić kolor stylizacją, a ta torebka, żeby to było taka śmietanka, taka wisienka na torcie, o. Ale jednak ta torebka ma coś w sobie, bo kiedy ją zobaczyłam na stronie, pomyślałam, nie, to jest to, to jest ta torebka, którą ja chcę mieć w swojej kolekcji. I tak, mam ją. Jest to taka krata, która bardzo mi się kojarzy właśnie z Wielką Brytanią, ponieważ nie mam pojęcia, ale czemu, ale ten wzór bardzo mi się kojarzy z Wielką Brytanią, podróżami. Jest ona naprawdę bardzo duża. Wyjmiemy tutaj zawartość, która w niej jest, żeby pokazać środek. Środek ma czarny, standardowy, bez żadnych specjałów. Nie ma tutaj kieszonek, co jest troszeczkę takim minusem, ale jednak oraz takiego jakiegoś super zapięcia, typu jakiś zamek, czy choćby jakiś klips, żeby to tak zamknąć. Jest po prostu ona taka otwierana, więc w sumie gdybyście tak długo ją manewrowali, to mogłoby z niej wylecieć kilka rzeczy. No ale jednak jak będziemy ostrożni, to ta torebka ma w sobie to, że jest ona idealna na takie dłuższe podróże lub dłuższe wyjścia, czy jakieś nocowanie, kiedy po prostu musicie zabrać ze sobą więcej rzeczy. Ta torebka jest idealna. Dół ma czerwony, a tutaj na końcu mamy napisik Victoria's Secret. Tak samo jak tutaj jest wytłaczane V. W kamerze tego tak nie widać, ale jest tutaj V w winoroślach. Łóżka ma skórzane, co też jest bardzo fajne, nic nam się tutaj nie wbija, bo gdyby były takie łańcuszkowe, ja te łańcuszkowe bardzo lubię, te dodatki, niestety mają to, że tutaj jak się wam wbije w ramię, to później zostaje ślad. A te skórzane na szczęście tego nie mają, także tak wygląda ostatnia torebka. I teraz przejdźmy do kosmetyczek, bo są dwie kosmetyczki i tutaj jeżeli mam czerwoną torebkę, to do tego również jest czerwona kosmetyczka, ale jeżeli jest ona tak śliczna, ogólnie myślałam, że będzie mniejsza, szczerze mówiąc, bo w sumie myślałam, że ona będzie mniejsza, bo na stronie wyglądała po prostu na taką Tak jakby połowa tej kosmetyczki, to ja myślałam, że to będzie połowa tej jej rzeczywistej wielkości. Ja sobie wyobrażałam, że taka będzie w całości. A nie, ona jest naprawdę dosyć spora. Jest ona, uwaga, uwaga, pluszowa, pluszowa, welurowa, która jest naprawdę prześliczna, z super kokardą, która jest bardzo, bardzo przyjemna, złotym napisem Victoria's Secret, złotym zamkiem, paskiem, kawałeczek łańcuszka, który bardzo mi się podoba. W sumie nawet metka tutaj jest. W sumie wiecie, co tutaj pisze, ile ona kosztowała w dolarach? 24 dolary kosztowała, ja ją kupiłam za, uwaga, uwaga, 8 funtów, także chyba lepiej trafiłam cenowo. W sumie oderwiemy to już, bo to już nam nie jest potrzebne, ale jest ona tak ładna. Jedyną wadą jest tej kosmetyczki, w sumie jedyną wadą tej kosmetyczki jest to, że właśnie jest ona pluszowa i wszystkie takie meszki, jakieś malutkie pyłki kurzu na niej są widoczne i często trzeba ją przecierać, ale jeżeli ją schowamy, tak jak ja to uczyniłam, schowam ją w środku tej torebki i będziemy ją używać tylko na jakieś specjalne okazje, a nie tak na co dzień, to naprawdę ta torebka robi, ta kosmetyczka robi wrażenie przez to, że jest wykonana z pluszu. I ostatnią rzeczą na dzisiaj, którą chcę Wam pokazać, jest to również kosmetyczka. Kosmetyczka, jak żeby inaczej, w kolorystyce różowej, czyli takiej bestsellerowej w kolekcji Victoria's Secret, biało pudrowo paseczki z napisikiem na środku Victoria's Secret London. London dokładnie. Tak, dokładnie, Bird Street London. Środek kosmetyczki są to standardowe czarne paski, nic nadzwyczajnego, jest ona naprawdę bardzo pojemna, tak samo jak ta czerwona, mimo że nie jest ona jakoś nie wiadomo jak duża, to jest bardzo pojemna. Nie wiem, czemu mi się to kojarzy z takimi typowymi blogerkami z Dubaju, które trzymają tutaj rzeczy do makijażu. Nie mam pojęcia, dlaczego mi się to kojarzy z tą kosmetyczką, ale jest ona naprawdę bardzo ładna. Tutaj mamy wykończenie skórzane, zamek mamy czarny z złotym zameczkiem. Tak, moi drodzy, kończymy ten dzisiejszy haul. To były wszystkie rzeczy na najbliższe zamówienie z Victoria's Secret. Bardzo mi się ogólnie te wszystkie rzeczy podobają, jednak najbardziej chyba się cieszę z tej welurowej kosmetyczki, bo jest ona niestandardowa, nietuzinkowa, oryginalna, niebanalna, czyli taka jak ja lubię. W sumie jednak chyba ten zapach wygrywa z tym wakacyjnym, bo ten użyłam teraz, ten stoi sobie i czeka na wakacje, mimo że jednak wiecie co, bardzo mi się podoba ten zapach i chyba wakacje to nie będzie moja jedyna butelka tego zapachu. A ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnym filmiku. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, lajka, komentarz, jeżeli mi znowu YouTube nie wyłączy komentarze, wpadnąć na mojego Instagrama, a ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnym filmie. Pa!